W Polsce. Zapraszam wszystkich zawodników, zapraszam dzieci i młodzież. Przedszkolaki biegną po godzinie dziesiątej, przypomnę, a teraz będą biegli uczniowie klas pierwszych i drugich, trzecich i czwartych, piątych i szóstych, siódmych i ósmych, a także przedstawiciele szkół średnich. Zapraszam wszystkich przed estradę. Chodźcie tutaj do nas bliżej. Relacja na żywo z tego, co dziś tutaj się dzieje i dziać będzie na profilu w mediach społecznościowych portalu informacyjnego Myszków trzysta sześćdziesiąt pięć. Fotoreporterzy Marysia i Zdzisław, też doskonale Wam znani, są dziś z nami, będą dokumentować to wszystko i kamerą, i aparatami fotograficznymi. Fotorelacja obszerna też będzie na portalu Myszków trzysta sześćdziesiąt pięć. A patronem medialnym poza portalem informacyjnym Myszków trzysta sześćdziesiąt pięć jest Polskie Radio Katowice, które tutaj na dotyku Jury było jakiś czas temu, całkiem niedawno, z pingwinem Ligo. Kto był na pikniku Trenuj z Ligo, ręka w górę? Bardzo nam miło. Mnie niestety nie mogło być wtedy z Wami. Musiałam pojechać w inną część województwa, ale filmiki z Myszkowa i z dotyku Jury wszystkie dokładnie przejrzałam. A radiowy pingwin tutaj na dotyku Jury był po raz pierwszy. Bardzo mu się podobało i dostałam od niego cynk, że na pewno tu jeszcze do Was przyjedzie. Zapraszamy wszystkich zawodników w biegu dla dzieci i młodzieży. Już za chwilę rozpoczniemy rozgrzewkę, ale zanim rozgrzewka, to oczywiście musimy przywitać naszych wspaniałych gości. Z nami jest zastępca burmistrza Myszkowa Iwona Franelak i dyrektor Ośrodka Sportu i Rekreacji w Myszkowie Andrzej Czapla. Wielkie, wielkie brawa!
Szanowni Państwo, drogie dzieci, witam również młodzież. Chciałam Was bardzo, bardzo gorąco powitać na przepięknym dotyku Jury. Po raz kolejny rozpoczynamy tutaj bieg międzynarodowy, bieg pięciu stawów. czterdziesty szósty Międzynarodowy Bieg Pięciu Stawów. Bardzo się cieszę, że tylu Was tu jest. To jest niezmiernie miło widzieć uśmiechnięte Wasze buzie i to skupienie przed startem. Chciałabym życzyć Wam bardzo udanych startów, bardzo szybciutkiego dobiegnięcia do mety i wszystkiego, wszystkiego dobrego, samych sukcesów. Spotkamy się już po wszystkich biegach Waszych. Moje drogie dzieci, mam nadzieję, że pogoda wytrzyma, a będziemy wszyscy trzymać kciuki, żeby wytrzymała. Ponoć ta pogoda bardzo, bardzo sprzyja biegaczom. Życzę Wam wszystkim wspaniałych osiągnięć sportowych. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, uwaga dzieciaki. Stajemy troszkę szerzej, żeby nikt sobie nie przeszkadzał, czyli na szerokość rąk. Każdy z Was staje troszkę szerzej, jeden krok do przodu, jeden krok do tyłu, żebyście sobie nie zrobili sami krzywdy, tak? Ela, zapraszam.
A z nami jest Elżbieta Borecka-Brzuska. Szanowni Państwo, ja muszę Państwu coś powiedzieć. Pracę w Radiu Katowice zaczynałam dwadzieścia cztery lata temu. To było bardzo dawno. Ja u Pani Eli byłam w domu na jednym z pierwszych moich nagrań. Tak, to było bardzo, bardzo dawno temu. Robiłyśmy reportaż pewnie gdzieś jeszcze na taśmie magnetofonowej, bo takie to były czasy. Gdzieś pewnie jeszcze jest. Obiecuję, że spróbuję w archiwum przegrzebać i znaleźć to nagranie.
No, no jakie, jakie spotkanie miłe.
Po latach. Takie rzeczy tylko tutaj, drodzy Państwo, na Dotyku Jury w Myszkowie.
E, słuchajcie, zaczynamy rozgrzewkę. Czy wszyscy są gotowi? Uuu, super, no to mocna rozgrzewka, a później świetny bieg.
Dawać, boksujemy, boksujemy śmiało. Kolanka unosimy wysoko do góry. I pajacyki dawać, przyklaskiem. Śmiało, śmiało, szkoły średnie też się rozgrzewają tam z tyłu, bo widzę niektórzy stoją, a są nierozgrzani. Szeroko nóżki, szeroko nóżki, nóżki wyprostowane i skręt słony. Prawa rączka do lewej nogi. I uwaga, pół przysiad, tak, nóżki szeroko rozstawione, pół przysiad. Uwaga, żeby nikogo nie kopnąć, kto stoi przed wami, podnosimy delikatnie nóżkę wysoko do góry. No i spokojnie łapiemy oddech.
Uwaga, uwaga. Dziękujemy bardzo. Dzieciaki, czy jesteście rozgrzane? Nie słyszałem. Czy jesteście rozgrzane?
Ale tym razem ja nie słyszałam. Czy wy jesteście już rozgrzani?
A macie siłę? Pokażcie, ile macie tej siły. Dawać, napinamy mięśnie, pokazujemy, ile macie siły. No, coś Michał chyba.
A czy każdy zawodnik ma swój numer startowy?
Dobra, słuchajcie. Zapraszam teraz szkoły średnie. Szkoły średnie, tutaj sędzia pan Igor. Igor, zapraszamy tutaj na linię biegu. Wszyscy, którzy są ze szkoły średniej, dziewczyny i chłopcy, idą tutaj do pana Igora, idą na start z panem Igorem. Pan Igor was wystartuje, biegniecie tutaj do mety. Tak?
Czyli zapraszamy najstarszą grupę, czyli uczniów szkół średnich.
Reszta, wszyscy czekamy, wszyscy pójdą z osobnym startowym sędzią, tak?
A ja przypominam, że dla wszystkich zawodników dziś będą konkursy z nagrodami do wylosowania, między innymi rowery, hulajnogi, słuchawki bezprzewodowe i wiele, wiele innych bardzo atrakcyjnych nagród. A teraz zapraszamy szkoły średnie, które z Igorem idą na linię startu.
Igor, zabieraj towarzystwo, idziemy na linię startu.